Siemanko wszystkim. Korzystając z tej pięknej aury, która mnie otacza, jesteśmy na plaży w Tajlandii. Chciałbym zrobić streszczenie całego tygodnia treningów. Ile tego było, jakie to były treningi, jakie były moje odczucia, jakie są moje dalsze założenia na kolejne tygodnie. Będę chciał robić takie streszczenie właśnie co niedzielę, raz w tygodniu po całym, ty- całym tygodniu zakończonym. Posiłkować się będę też telefonem, tak żeby czegoś nie pomieszać, żeby po prostu przechodzić po kolei z dnia na dzień, jak to wszystko wyglądało. Więc tak, dni treningowych w tym tygodniu było sześć. Jeden dzień był dniem przerwy regeneracji. Był to piątek. Treningów w te sześć dni udało się zrobić osiem. Jak na razie nie są takie mocno wykańczające, nie są takie mocno wycieńczające. Są krótkie, ale jest ich po prostu więcej. Bo kiedyś miałem plan treningowy, że trenowałem do zawodów biegowych pięć razy w tygodniu, ale każdy trening miał około godziny dziesięć, godziny dwadzieścia do dwóch godzin. W tym tygodniu zrobiłem osiem jednostek, gdzie najkrótsza jednostka miała trzydzieści minut, a najdłuższa jednostka miała godzinę trzydzieści. To było dzisiejsze długie wybieganie. No ale przejdę już do e, treningów, jak to wyglądało każdego dnia. Więc poniedziałek zacząłem treningiem tak zwanym recovery run, czyli to jest taki trening, mam pięć stref tętna i to był, to był trening w drugiej strefie tętna, czyli w moim przypadku do stu trzydziestu czterech. Totalny relaks, totalny, czerpa, totalne czerpanie przyjemności z treningu, wypełnienie zadania, dziękuję, do widzenia. Kolejnym dniem był wtorek. Tutaj były dwa treningi. We wtorek poranny był recovery, czyli taki w, drugim, w drugiej strefie do stu trzydziestu czterech, a wieczorny był już próg. I jako próg było zadanie cztery razy po pięć minut w tętnie do stu siedemdziesięciu czterech. Fajny trening, Już taki bardziej wymagający, ale on właśnie przygotowywuje do półmaratonu fajnie, ponieważ półmaraton będę chciał właśnie biec w zakresie progowym, także te treningi będą najważniejsze. Każdą strefę trzeba trenować, żeby gdzieś tam robić postępy w bieganiu, natomiast te treningi pro, progowe na pewno dadzą najwięcej. Wracając do planu treningowego. W środę, w środę był znowu recovery run po tym e, biegu progowym e, i on trwał pięćdziesiąt minut. W czwartek były dwa biegi. Poranny był recovery run trzydziestopięciominutowy i e, wieczorny był e, też czterdziestopięciominutowy tym razem. Później w piątek miałem trening, który e, pod biegi, siła biegowa. Zrobiłem go na siłowni, e, można tam sobie nachylenie, e, wiecie jak to jest na bieżniach, e, sterować. Zrobiłem to na trzy procent nachylenia. Wymagający trening. No i dzisiaj ostatnim, ósmym treningiem było e, długie wybieganie, półtorej godzinne. Ale trasę, którą wybrałem, pierwszy raz nią biegłem, była strasznie górzysta, więc ten bieg, no, wydaje mi się, że był cięższy niż powinien być na tym etapie planu, planu treningowego. No ale mniejsza o to. Odczucia są takie, że zapał jest dalej bardzo wysoki, bo jeśli chodzi o jakieś tam przygotowanie biegowe, to nie tylko biegowe, ale z, ze wszystkim w życiu, to są dwa aspekty, jest psychika i jest, jest ciało. Bardzo często początkowi biegacze, ciało im, głowa im podpowiada, że chcą biec szybko, no jednak ciało nie daje rady i ciało po prostu wymięka i po kilku tygodniach, miesiącach, jed, jednym, dwóch miesiącach rezygnują z dalszego biegania. U mnie jak na razie już trochę tego doświadczenia jest, więc ja nie wyprzedzam planu, nie biegnę szybciej niż powinienem, realizuję wszystkie plany zgodnie z założeniami i mam nadzieję, że to mnie doprowadzi, że taki właśnie styl doprowadzi mnie do końca tego planu, planu treningowego. Ale to tak samo mogę porównać do wszystkiego w życiu. Też to się pojawiło na którymś z filmów, że wszystko w życiu, co nam przychodzi szybko, łatwo, jest zazwyczaj nietrwałe i takie bardzo ulotne, a rzeczy, na które przyłożymy więcej czasu, więcej e, determinacji, bardziej się do nich przełożymy, pocierpimy troszeczkę tak samo podczas zdobywania tych rzeczy, one zostają z nami na lata. Okej, e, więc to by było tak, na, tak pokrótce na temat e, podsumowania treningowego tego tygodnia. Wybaczcie mi, jeszcze będę się troszeczkę zacinał, ale jest to moja początkowa droga. Wiele rzeczy jeszcze robię nie tak, jakbym chciał, ale wyciągam wnioski, staram się po prostu z każdym odcinkiem, z każdym tygodniem dawać lepszą jakość, no ale różnie to bywa, więc będzie jeszcze trochę błędów, będzie błędów jeśli chodzi o kręcenie, będzie błędów, jeśli, będzie trochę błędów, jeśli chodzi o samą, e, sam scenariusz, same, same wypowiedzi, ale nie od razu Rzym zbudowali i e, małymi krokami do celu, jak z wszystkim.
No teraz tak, yy, założenia. Założenie jest godzina czterdzieści. Yy, to jest mój cel, który chciałbym zrobić. To nie jest i tak jakiś tam wygórowany cel, ponieważ mój yy, półmaraton, yy, rekord, mój rekord w półmaratonie to było godzina dwadzieścia dwa, więc to jest i tak yy, jeszcze dużo na górkę. Natomiast przez ostatnie kilka lat w ogóle nie trenowałem. Przytyłem dwadzieścia kilogramów, forma spadła yy, bardzo, bardzo mocno. Jak biegałem ten najszybszy półmaraton, to sobie wyobraźcie, też wszystkie liczby będą jeszcze podkreślone napisami. Biegałem ten najszybszy półmaraton z prędkością, tam mi wyszło chyba trzy pięćdziesiąt sześć czy trzy pięćdziesiąt siedem, każdy kilometr przez dwadzieścia jeden kilometrów. No dzisiejszy trening mi pokazał siedem czterdzieści pięć. Przebiegłem, sorry, godzinę trzydzieści i w tą godzinę trzydzieści zrobiłem tylko dwanaście z kawałkiem kilometra. A gdzie jeszcze kolejne dziewięć kilometrów z półmaratonu? Yy, osiem, dziewięć, to niech to będzie tak. Więc yy, gdzie to było dzisiaj godzina trzydzieści, a założenie jest godzina czterdzieści, więc te dziewięć kilometrów, osiem dziewięć kilometrów muszę jakoś upchać, zmieścić w te dodatkowe dziesięć minut, co jest na razie nie tylko dla mnie, ale chyba dla najszybszego biegacza, nawet Usain Bolt by chyba nie przebiegł osiem dziewięć kilometrów w dziesięć minut, bo jest to po prostu no, niemożliwe dla ciała człowieka. Teraz oczywiście żartuję, ale pokazuję to, na jakim etapie jestem, jak ta forma mocno spadła, jak jest słabo, bo powyżej siódemki to jest no po prostu jakby szybki marsz. No myślę, że Robert Korzeniowski o wiele szybciej e, chodził na olimpiadach e, niż siedem, nawet nie wiem ile on chodził, ale e, na pewno o wiele szybciej niż te siedem minut na kilometr. E, dlatego jest kupa roboty, mnóstwo roboty. E, w pierwszej kolejności muszę zgubić wagę, w drugiej kolejności muszę pracować nad bazą e, i w trzeciej kolejności już nad szybkością. Do półmaratonu są cztery miesiące. Ani to jest długo, ani to jest krótko. Cztery miesiące bez tygodnia, bo jeden tydzień uciekł. Zobaczymy, jak to będzie. Sprawa jest też taka, jest to cel jakiś, moja przygoda życiowa, jakaś chęć yy, osiągnięcia jakiegoś celu, zrobienia jakiegoś sukcesu. Natomiast nie mam czegoś takiego, że teraz będę się zabijał po trupach, żeby ten cel osiągnąć. Będę po prostu każdego dnia, każdego treningu dokładał kolejną cegiełkę do tego planu. I jeśli się uda ten plan zrealizować, no to będę bardzo zadowolony. Natomiast jeśli się go nie uda zrealizować, to wcale nie będę płakał. Zakończę temat, rozdział się zamknie, otworzy się nowy rozdział. Jeśli się nie uda tego, tej godziny czterdzieści złamać, to kolejny plan będzie na e, godzina trzydzieści, jeszcze grubszy, bo to trzeba w taki sposób podchodzić. Powiem też trochę o planach na ten rok, o planach yy, sportowych. Pierwszy maraton mam w miejscowości Satun czternastego maja i tu już bym chciał właśnie złamać tę godzinę czterdzieści, ale delikatnie sobie zrobiłem jeszcze taką furtkę, zostawiam sobie jeszcze półmaraton w miejscowości na wyspie Phuket dziewiątego czerwca. Więc jeśli tam mi się nie uda, to jeszcze raz podejdę do próby po tych trzech tygodniach, czyli dziewiątego czerwca na Phuket. I jeśli mi się nie uda, no to trudno. dziewiątego czerwca kończy się półmaraton drugi na Phuket, a jedenastego czerwca już jestem w samolocie i lecę do Bangkoku. I z Bangkoku rowerkiem przyjeżdżam sobie w dziesięć jedenaście dokładnie dni na Phuket, co też będę relacjonował. To by było chyba na tyle, słuchajcie. Napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba taki format, czy więcej pokazywać z miejsc, w których biegam, czy po prostu więcej mówić na temat samego planu treningowego, czy więcej mówić po prostu na temat moich odczuć, które są razem ze mną podczas biegania, podczas każdego treningu. Czy może chcecie wiedzieć więcej na temat jakichś ciekawostek? Napiszcie może, co wam, co was interesuje odnośnie biegania. Od razu zaznaczam, że ja nie jestem jakimś mega specjalistą. Cała wiedza, która jest ze mną, która mi towarzyszy, jest to moje doświadczenie życiowe, które trwa już tak naprawdę od dwa tysiące czternastego roku. Natomiast pierwsze te lata to była taka mm, bieganie e, bez żadnego e, planu treningowego, bez żadnego zastanowienia, po prostu ubierałem buty, wychodziłem. E, było to wszystko na zasadzie tego, żeby e, walczyć ze swoimi problemami, demonami e, przeszłości, które ciągnęły się za mną dość długo. E, na szczęście udało się te demony e, pokonać. One są dalej ze mną, natomiast kiedyś non-stop ze mną zwyciężały, a teraz nie mają najmniejszej szansy. I tak to wygląda, więc to bieganie i Ironmany, triatlony dały mi właśnie taką siłę wewnętrzną, którą teraz chcę się z wami dzielić. Jutro zaczyna się nowy tydzień treningowy. Zaplanowany na ten tydzień jest też osiem treningów. Podobne treningi, bo to jak w tym tygodniu, tylko że piątek, który był dniem wolnym, dniem takim recovery właśnie, to będzie przeznaczony na, to będzie przeznaczony na e, trening siłowy. Też chcę wprowadzić właśnie jeden, dwa treningi siłowe, e, po to, żeby poza e, kondycją wzmacniać jeszcze całe ciało, wzmacniać nogi, wzmacniać brzuch, grzbiet, e, no i górne partie, bo to też potrzeba. Nie zależy mi na tym, żeby budować masę mięśniową, tylko żeby właśnie wzmacniać ciało, żeby po prostu te, te, te silniejsze mięśnie też pomogły podczas biegania i dały mi większą wytrzymałość.
Jeszcze przed nami piętnaście tygodni e, pracy nad złamaniem godziny czterdzieści. Trzymajcie za mnie kciuki. Ja też za Was trzymam kciuki w każdym Waszym postanowieniu życiowym. Mam nadzieję, że też sobie jakiś cel obierzecie i też małymi krokami, małymi cegiełkami w swoim tempie, nie przyspieszając, nie zwalniając, będziecie dążyć do osiągnięcia tych celów. My sobie siedzimy dzisiaj na plaży. Dzieci już się nudzą, bo mówią, że już tata przynudza, już za dużo gada, więc powoli będę kończył. Mam nadzieję, że taki format Wam się spodoba. Zachęcam do subskrypcji kanału, zachęcam do łapki w górę i do skomentowania tego i poprzednich filmów, co Wam się podoba, właśnie co Wam się nie podoba. Ale chodzi mi bardziej o takie merytoryczne sprawy odnośnie, co byście chcieli więcej zobaczyć na kanale, bo wtedy skupię się bardziej na tych rzeczach i będę chciał Wam pokazać właśnie czy to krajobrazy, czy to właśnie jakąś wiedzę, więcej wiedzy, czy to po prostu jakieś inne tematy, o których napiszecie. Jeszcze raz pozdrawiam, miłego oglądania i do zobaczenia następnym razem. Hej!